Cześć, latamy dzisiaj dronami w Katowicach z kolegą High Frames i Kamil Seba. Testujemy przy okazji Pocketa dwójkę. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak tam u Was? Trzymajcie się. Active Track działa, patrzcie. <laughs> Nie no, klimaty są fajne rano. A wiesz, przede wszystkim jest fajne to, że jest spokój, nie?
Tak.
Cześć Wam, z tej strony Łukasz z Pure Creations. Dzisiaj dzięki uprzejmości sklepu Truction I T porozmawiamy o dwóch kamerkach D J I Osmo Pocket i Pocket dwa. Zapraszam. Czym tak naprawdę jest Pocket dwa? Jest to niewielkich rozmiarów kamerka opakowana w malutką obudowę, niewiele większą od smartfona. Dodatkowo mamy tutaj mechaniczny trzyosiowy gimbal, co jest rewelacyjne, ponieważ do tej pory wszystkie Osmo, Mobile i tak dalej wymagały podpinania telefonu. Tutaj mamy po prostu świetną kamerkę niewielkich rozmiarów z mechanicznym gimbalem. To, co jest zachwycające, to ten moduł, który widzicie tutaj w tej chwili na filmie. Brakowało tego w Osmo jedynce. Co to takiego? Jest to miniaturowych rozmiarów joystick, który pozwala na sterowanie kamerką i gimbalem wprost z urządzenia. Nie trzeba już podpinać telefonu, tylko po prostu podpinamy moduł i możemy sterować lewo, prawo, góra, dół. Co więcej, możemy sterować zoomem. Osmo Pocket dwa względem jedynki różni się nie tylko odrobinę większym rozmiarem, jest to zaledwie kilka milimetrów wzdłuż i wszerz. Natomiast przede wszystkim mega duża różnica, która robi tutaj naprawdę robotę, jest wielkość matrycy. Chodzi o to, że tutaj mamy do czynienia z matrycą jeden przecinek siedem cala.
W tym momencie, e, pozwala to na dużo większy zbiór danych o świetle. Ogólnie, krótko mówiąc, dużo więcej światła wpada, e, w matrycę i dzięki temu kamera po prostu ma większą zarówno rozpiętość tonalną, jak i lepiej radzi sobie w gorszych warunkach oświetleniowych. Dodatkowo sama matryca nie ma już dwunastu megapikseli, tylko szesnaście megapikseli i pozwala na efektywne robienie zdjęć w rozmiarze sześćdziesięciu czterech mega-, megapikseli, czyli podobna sytuacja jak z R M dwa, gdzie mamy matrycę dwanaście megapikseli, ale pozwala ona robić na duże fotografie wielkości czterdziestu ośmiu megapikseli. Pozwala to na uchwycenie więcej detali i tak naprawdę jest to troszeczkę zabieg marketingowy, natomiast faktycznie dzięki temu jesteśmy w stanie, e, zrobić być może w niektórych wypadkach ciekawsze fotografie, uchwycić troszeczkę więcej i wyciągnąć też więcej szczegółów. Pojemność akumulatora zarówno w Pocket dwójce, jak i w modelu numer jeden jest taka sama, więc pozwala mieć nadzieję, że i czas nagrań, czas pracy nie, ani nie wydłuży się, ani nie skróci, po prostu będzie taki sam. E, kamerka ma trzy rodzaje, e, mikrofonu, praktycznie z każdej strony. E, dodatkowo, e, jeżeli chodzi o to, co jest w zestawie, mamy w zestawie zarówno ten joystick, o którym wcześniej wspominałem, e, jak i dwie przejściówki U S B C oraz, oraz Lightning z, dla iPhone'ów czy tam iPadów. E, oprócz tego jest kabel U S B, oprócz tego jest taka zawieszka na rękę, a także świetnej jakości pudełko, osłonkę, które pozwala na to, żeby nasza kamerka bezpiecznie cały czas, y, była schowana na czas podróży czy, czy jakichkolwiek, y, działań, y, kiedy kamerka nie musi być używana. Na grupie pytaliście o to, jak Osmo faktycznie siedzi w futerale, czy nie trzeba go dodatkowo jakoś wzmacniać, czy moim zdaniem, zobaczcie, nie ma szans na to, żeby kamerka wyleciała, nawet gwałtowne ruchy. Zresztą samo wyciągnięcie wymaga odrobiny siły, przy czym futerał jest bardzo dobrze wykonany, ma tam taki misiowaty materiał, więc, y, nic się nie porysuje ani nie uszkodzi. E, mamy dwa miejsca właśnie na wsadzenie czy to tych wtyczek, y, U S B C, czy portu Lightning, a także, e, później pokażę Wam zbliżenie, miejsce na wsadzenie, e, dodatkowych filtrów, na przykład N D.
Za chwileczkę pokażę Wam kilka nagrań z Pocket dwa. Powiem tak, do tej pory uważałem, że tego typu kamerki nie mają racji bytu, ponieważ sam nagrywam <laughs> dużymi kamerami. Natomiast jestem pod szczerym wrażeniem tego, jak to się spisuje. Co prawda gorsze warunki oświetleniowe wciąż są problemem dla takich małych urządzeń, no ale nie ma się co dziwić, mamy tutaj matrycę wciąż wielkości większego paznokcia. Natomiast fakt faktem, że jeżeli światełko jest fajne, to można tym urządzeniem zrobić świetne rzeczy. Nagrałem nim zarówno kilka timelapsów, co zaraz zobaczycie, a także kilka takich nagrań wycieczkowych typowo, czyli coś, dlaczego większość z Was kupi tą kamerę. No i mamy bezpośrednie zestawienie obydwu kamer. Osmo Pocket jeden, Pocket dwa oraz futerały. To jest standardowy futerał do dwójki, tu ten ekstra futerał do jedynki. Pewnie wielu z Was go zna. Świetna robota generalnie. Ciekawe, czy do dwójki też będzie taki możliwy do zakupu. Czy wejdzie z tym dodatkowym modułem Pocket dwa nie wchodzi do tego futerału, ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Nie, niestety. Te kilka milimetrów, o których Wam mówiłem, powodują, że kamerka nie jest w stanie się zmieścić w ten futerał, który był do Osmo Pocket jeden. Także to już jakaś wiedza dla tych, którzy chcieliby taką próbę wykonać. W przypadku Pocketa dwójki mamy taką fajną końcóweczkę z gwintem, dzięki czemu kamerkę łatwo możemy zamontować na statywie bądź tripodzie. Co prawda powoduje to wydłużenie kamery, stąd ten rozmiar względem jedynki no, zwiększa się odrobinę. Natomiast plus jest taki, że tutaj możemy bezpośrednio zamontować to na tripodzie i kamerka może służyć do różnego typu timelapsów i tak dalej. Świetne i wygodne rozwiązanie. Popatrzcie sobie, popatrzmy sobie w nawigację po menu. Funkcje wideo zdecydowanie, zdecydowanie bardziej rozbudowane na korzyść Pocketa dwójki. Mamy tutaj tryb cztery K, tryb dwa siedem K, tryb Full H D tysiąc osiemdziesiąt szesnaście na dziewięć, tak jak tutaj. Klatkaż taki sam. Natomiast kiedy wrócimy do ustawień wideo, mamy tutaj slow motion. W starym pakiecie też był, natomiast mamy możliwość w starym tylko cztery razy. Tutaj wartość ta wzrosła do ośmiu razy. Timelapse. Poprzednio mieliśmy motion lapse i timelapse. Teraz mamy również hyperlapse. Co więcej, hyperlapse występuje zarówno w cztery K, jak i w dwa siedem, jak i tysiąc osiemdziesiąt. Możemy dodatkowo ustawiać prędkość razy pięć, razy dziesięć, aż do razy trzydzieści. Naprawdę rewelacyjna funkcja, tym bardziej, że możemy to robić zarówno w Full H D, jak i do cztery K. Świetna sprawa. Popatrzcie, motion lapse możemy ustawiać z lewa do prawa, z prawa do lewa. Custom motion, czyli ustawiamy, w jaką stronę ruch ma się odbywać. Plus oczywiście możemy ustawiać znowu interwał oraz czas całego nagrania. Proszę. Tutaj, jak widzicie, w pakiecie jedynce był tylko tryb foto. No i mieliśmy tam trochę ustawień. Tutaj owszem, też mamy szesnaście na dziewięć. Tutaj w starym pakiecie był jeszcze trzy dwa. Tutaj tego nie ma. E, licznik czasu do zrobienia zdjęcia. Możemy sobie po prostu migawkę ustawić, żeby pstryknęła po jakimś czasie. Natomiast w pakiecie dwójce dochodzi nam jeszcze tryb pano. Tutaj świetna sprawa, możemy zrobić zarówno zdjęcia składające się z trzech na trzy, trzy na trzy klatki, a także tryb sto osiemdziesiąt stopni. I oczywiście odliczanie sekundnik, po jakim ma się zacząć cały proces. Dodatkowo, jak zauważyliście pewnie, mamy tutaj ustawienia skierowane do maniaków robienia różnego typu rzeczy. Jest to ustawienie Pro. Zobaczmy sobie jeszcze raz tryby wideo. Ustawimy cztery K. Ustawimy sobie pięćdziesiąt klatek. No i ok. Wchodzimy teraz w tryb Pro, czego nie było w pakiecie jedynce, niestety. Tutaj wchodzimy w tryb Pro i zobaczcie. Mamy ustawienia ekspozycji. Możemy ustawiać I S O, auto bądź, no mamy tutaj maksymalne auto, auto Zwykłe oraz funkcję manualnego ustawiania. Popatrzcie, do tysiąca sześciuset przy czterech klatkach. Jeżeli chodzi o ustawienie czasu ekspozycji, tutaj również pełna dowolność. Zrobimy setkę, no bo mamy w końcu pięćdziesiąt klatek. OK. Popatrzcie. Dodatkowo white balance. Tutaj możemy ustawiać sobie również według własnego widzimisię, bądź ustawiamy na auto. Dodatkowo kolor normal, D-cinelike. No i autofocus single, który będzie kierował się cały czas na jeden punkt, albo continuous, który cały czas będzie ustawiał i próbował te ustawienia odpowiednio, no, łapać ostrość na cały czas podczas robienia jakichś ujęć. Dodatkowo stereo, mono, jeżeli chodzi o łapanie dźwięku mikrofonu. Volume, ustawiamy jego wartość. Mamy ustawione auto w tej chwili. Redukcja szumów e, oraz które, e, mikro, i który z trzech mikrofonów e, ma jednocześnie nagrywać. W tej chwili jest ustawione na all. Jak widzicie, świetna sprawa, praktycznie wszystko możemy zrobić tutaj w tej chwili bezpośrednio z aplikacji w kamerce, bez konieczności podłączania telefonu. Jakość wykonania. Obydwie kamerki w zasadzie jakościowo nie odbiegają. Jakość jest bardzo zbliżona. Materiały użyte przy obu kamerkach w zasadzie też są takie same. Na jedynce mamy duże logo D J I, a na dwójce tego nie ma, za to na tym dodatkowym elemencie jest po prostu napis Osmo. I teraz to, co chciałem Wam wcześniej pokazać. Wygląd obu sensorów. Patrzcie. Tutaj mamy Pocket dwójkę, tutaj Osmo Pocket jeden. Widać, że zarówno soczewki, jak i budowa tych obiektywów delikatnie się różnią. Po prostu no, widać zastosowanie innych komponentów. Także nie jest tak, że jak ktoś zobaczy, pomyśli, a to wciąż ta sama kamerka, próbują nam sprzedać ten sam, ten sam sprzęt. Nie, jest różnica i to widoczna gołym okiem.
Pocket dwa dotarł na Klimczok w Beskidzie. Także trochę materiału ponagrywałem. Zobaczymy, co finalnie z tego wyjdzie. Ale zobaczcie, zobaczcie ten widok. Dobra, nagrywamy teraz yy, śledzenie postaci. Zobaczymy. Czekaj, Maciek. Dobra, niestety jak widzieliście, yy, nie jest możliwe nagrywanie active trackingu yy, w prędkości trzydziestu klatek i trybie high quality. Trzeba zejść niżej. Widocznie procesor kamery nie jest w stanie tego odrobić. Więc teraz zwiększyłem na cztery K pięćdziesiąt klatek, wtedy tryb high quality przestaje działać. No i jedziemy. Widzicie, jeżeli ruchy nie są zbyt szybkie, to kamerka sobie radzi. Niestety, jeżeli ruch będzie za szybki, kamerka już gubi. Także tutaj, jeżeli chodzi o śledzenie, ono się dobrze spisuje przy jakichś wolnych ruchach, płynnych. Jeżeli będziemy nagrywali jako zdalny kamerzysta jakieś sekwencje typu, nie wiem, jacyś goście na weselu, czy jakaś wolna, wolny spacer, coś takiego, wtedy ma to sens. Niestety przy jakichś szybszych akcjach no nie sprawdzi się.
Cześć Wam. Mamy dzisiaj piękny, słoneczny dzień. Jak widzicie, nagrywam obraz z dwóch kamer. Mam przy sobie jednocześnie D J I Pocket jeden i Pocket dwa. Ustawienia te same, cztery K szesnaście na dziewięć, dwadzieścia pięć klatek. No i jak widzicie, na Pockecie dwójce krop jest dużo, dużo mniejszy niż na jedynce. Już wcześniej na to zwróciłem uwagę, natomiast no, jakoś nie miałem za bardzo możliwości, żeby to przetestować. Robiłem inne rzeczy, natomiast w tej chwili widać to doskonale. Kamerki są w mojej jednej ręce na dokładnie tej samej wysokości. Jak widzicie, różnica w polu widzenia jest generalnie olbrzymia. To nie jest tak, że Pocketa jedynkę trzymam przy twarzy. Obydwie kamerki, tak jak mówię, są jakieś trzydzieści centymetrów, czterdzieści od mojej twarzy. No i Pocket dwójka tutaj ma olbrzymią przewagę tak zwanego field of view, więc kolejny plus dla dwójki. Drugi temat, jak widzieliście przez chwilę, dwójka dużo lepiej radzi sobie z kompensacją ekspozycji, jeżeli chodzi o jakieś takie przejścia i tak dalej. Jedynka niestety często pozostawia obraz w pierwszej planie dosyć ciemny, natomiast dwójka radzi sobie z tym bardzo przyjemnie, bardzo przyzwoicie. No i co mogę powiedzieć? No, kolejny <laughs> plus dla, dla dwójki. Wyszedłem z pieskiem, idę polatać dronem, bo mamy dzisiaj niezłe warunki. Zobaczcie, mimo, mimo ostrego światła, dwójka jednak według mnie dużo lepiej sobie, sobie w tym momencie radzi. Yy. Cały czas ta ostrość i tak dalej jest jakoś tak przyjemniej zorganizowana.
Tak jak poprzednio, włączam obydwie kamerki, tym razem tryb śledzenia mojej twarzy. O, widzicie. Powiem szczerze, że momentami Pocket jeden nawet radzi sobie, hmm, czy lepiej, ciężko powiedzieć, ale jakby mniej gubi obiekt. Być może przez to, że w kadrze jest troszeczkę mniej, bo ten kadr jest węższy i być może to ma takie znaczenie. E, tutaj jakby ustawiając na twarz, po prostu Pocket dwa widzi więcej dookoła siebie i to może być powodem, dla którego ten kadr jest tak szybko gubiony. Natomiast jedynka jakby powiedzmy w siedemdziesięciu, no sześćdziesięciu, siedemdziesięciu procentach kadru ma moją twarz, więc w tym momencie może to mieć dość spore znaczenie. Jeżeli chodzi o jakieś tam osoby bardziej oddalone, no to pokazałem na innej części filmu, gdzie syn po prostu skakał przed kamerą. No i dwójka szybko go dość gubiła. Jeżeli wykonywał ruchy niegwałtowne, tylko jakieś takie w miarę, w miarę płynne, to było ok, ale jeżeli ruch zrobił się zbyt gwałtowny i szybki, no to w tym momencie bardzo szybko ten kadr był gubiony. Mógłbym próbował, próbować na, mógłbym próbować na psie, z którym jestem teraz na spacerze, ale to York, więc jest tak mały, że jak sądzę, efekty byłyby jeszcze gorsze. Także krótko mówiąc, nie liczcie na to, że tryb follow w tych kamerkach, zarówno w jedynce, jak i dwójce, będzie jakiś mega efektywny. Jest, bo jest, ale jakiegoś dużego progresu względem jedynki dwójka nie zrobiła, a dodatkowo ma swoje problemy w postaci tego, że kadr jest po prostu szerszy i tym samym próbuje więcej złapać, niż faktycznie jest w stanie ogarnąć. Widzicie, ten sam kadr, jedyneczka troszeczkę lepiej i szybciej, mniej nerwowo. Mam wrażenie, że dwójka po prostu lata po całym kadrze i próbuje. <laughs> No właśnie, i dwójka już mnie zgubiła. O, o, o. Czy mnie złapie? Czy mnie złapie? Nie. Koniec. Jedynka dalej twardo trzyma.
Jeżeli chodzi o baterię, w obydwu kamerkach jest mniej więcej podobnie. Efektywność pracy jest no, na zbliżonym poziomie. Myślę, że dwie trzy godziny pracy spokojnie są do ogarnięcia. Tak mi się wydaje. Na tyle, co ja kręciłem różne ujęcia ostatnio w górach, teraz od dwóch dni też coś tam jeszcze dokręcam. No generalnie wygląda to bardzo podobnie. To, co teraz pokazuję, to chcę Wam pokazać przejścia. E, troszeczkę to inaczej wygląda, dlatego że, tak jak mówię, ten krop jest inny dla obydwu kamer. Natomiast o, spróbujmy tak. Z ciemnego, zobaczcie, Pocket dwójka lepiej sobie radzi z tymi przejściami. Jedynka dość długo utrzymuje ciemny obraz w ciemnych partiach, tam gdzie przejdziemy od razu z jasnego. Ta kompensacja trwa chwilę dłużej. Jeżeli chodzi o dwójkę, jest to praktycznie momentalne. Także tutaj duży plus dla jedynki. Chociaż teraz widzicie, taka sytuacja, kiedy jedyneczka jakby troszeczkę ostrzej w tym miejscu ma. To światło wygląda tak bardziej filmowo. Nie wiem, jak to nazwać, no ale widać jakieś flary, których w dwójeczce już nie widać, a więc ta optyka w dwójeczce teoretycznie jest lepsza. Ale widzicie, jaka jest różnica w kropie. No i przede wszystkim obraz z jedyneczki nagrywam w trybie natural, więc te kolorki są teraz lepsze. Natomiast yy, w kamerce Pocket dwa mam cały czas ustalone yy, Cine V czy Cine D, więc jakby ten płaski profil później pokolorujemy, zobaczymy. Czy generalnie y, zauważyłem, że y, jedynka ma często flary na obiektywie. Spójrzcie teraz. Taki delikatny, o widzicie? Delikatna flara. Na dwójce też coś się pojawia, ale nie aż tak, nie aż tak widocznego. Tutaj mamy ewidentnie jakieś fiolety.
W niektórych ujęciach ma to swój urok, natomiast osobiście wolałbym, żeby tego nie było. Także tutaj dla mnie subiektywnie plus dla Pocketa dwójki. Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta recenzja. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem tego malucha. I prawdopodobnie w niedalekiej przyszłości też sobie pozwolę na taki zakup. Świetna kamerka, niewielki rozmiar. Z tej strony mogę jedynie podziękować sklepowi internetowemu Truction I T za udostępnienie mi obu egzemplarzy, za możliwość pobawienia się tym sprzętem. Ja jako fan D J I no nie mogłem przejść obok tego obojętnie. No i kolejny raz D J I zrobiło robotę tak jak należy i za te pieniądze to, co oferuje ta kamera, mogę z czystym sumieniem polecić. Także trzymajcie się, widzimy się niebawem.